Ktoś, kogo najmniej się spodziewasz, zaraz wejdzie w twoje życie i zmieni wszystko. Nie, to nie jest przypadek. Ta osoba ma cel. Zmienić to, co myślisz, czujesz i jak żyjesz. Może jeszcze tego nie zauważyłeś, ale wpływ będzie nieunikniony. Czy jesteś gotowy na niespodziewane? Bo to, co nadejdzie, może wywrócić twój świat do góry nogami. Nie ignoruj znaków. One już tu są, czekając na twoją uwagę. Nie uciekaj przed tym, co może być najważniejszym momentem twojego życia. Co zrobisz, gdy niespodziewane w końcu się wydarzy? Ta osoba jest bliżej niż myślisz. Może to być ktoś, kogo spotykasz codziennie i nawet tego nie zauważasz, lub ktoś, kto przekroczy twój szlak w sposób nieoczekiwany. To, co nadejdzie, nie będzie planowane, ale coś, co pojawi się, by przetestować twoją zdolność widzenia poza oczywiste. Nie ma wyraźnych znaków, tylko jedna pewność. Twoje życie nie będzie już takie samo po tym wydarzeniu. Może jesteś przyzwyczajony do rutyny, która wydaje się niezmienna, gdzie każdy dzień jest przewidywalny i monotonny. To właśnie w takim otoczeniu mają miejsce największe przemiany, kiedy najmniej się ich spodziewasz, kiedy myślisz, że wszystko jest już ustalone. Ale zwróć uwagę, ta zmiana nie nadejdzie z wielkim hałasem czy wielkimi obietnicami. Pojawi się w szczególe, w spojrzeniu, w słowach, które będą rezonować w sposób, w jaki nikt inny nie był w stanie dotrzeć do ciebie wcześniej. I tutaj jest najtrudniejsza część. Musisz być obecny, uważny. To nie tylko przypadkowe spotkanie czy przelotna chwila. To coś, co wstrząśnie twoimi pewnikami, skonfrontuje to, w co wierzysz, a nawet zmieni sposób, w jaki postrzegasz samego siebie. Ta osoba, chociaż może się tak nie wydawać, ma moc przekształcić twoją teraźniejszość i przyszłość. Czy naprawdę jesteś gotowy, by stawić czoła tej zmianie? Najbardziej ciekawą rzeczą jest to, że prawdopodobnie początkowo będziesz się opierać. To ludzkie. Obawiamy się tego, czego nie możemy przewidzieć ani kontrolować. To może wydawać się dziwne, niewygodne, a nawet trochę przerażające. Ale właśnie tutaj tkwi sekret. Jeśli na to pozwolisz, ta przemiana może być szansą, na którą czekałeś, nawet o tym nie wiedząc. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego pewne spotkania wydają się zachodzić w idealnym momencie? Nie chodzi o przeznaczenie, ale o rozpoznanie szans, które życie stawia przed tobą. Ta osoba może przynieść ze sobą nowy sposób patrzenia na świat, otworzyć drzwi, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś, a przede wszystkim obudzić w tobie coś, co było uśpione.
Może to być pomysł, motywacja, a nawet uczucie, które porzuciłeś, bo uważałeś, że nie jest ważne. Ale teraz ta osoba pokaże, że to wszystko ma znaczenie, że ty masz znaczenie. I wiesz, co jest najbardziej niesamowite? Nie musisz robić nic nadzwyczajnego, aby to się stało. Wystarczy pozwolić. Wystarczy być otwartym na nieoczekiwane. Nie myśl, że ta zmiana będzie łatwa. Nie będzie. Najbardziej znaczące przemiany wiążą się z wyzwaniami. Będziesz testowany, twoje wybory będą poddawane próbie, a w wielu momentach możesz poczuć chęć wycofania się, unikania wpływu, jaki ta osoba wniosła do twojego życia. Ale oto prawda, unikanie nie jest opcją, ucieczka niczego nie zmienia, tylko odracza nieuniknione. I nie, ta osoba nie jest rodzajem wybawiciela, ani kimś, kto rozwiąże wszystkie twoje problemy. Ta osoba będzie lustrem, mostem, wyzwaniem. Zmusi cię do zobaczenia rzeczy, które od dawna unikasz. Wyciągnie na powierzchnię twoją prawdziwą istotę, tę, którą starasz się ukryć nawet przed sobą samym. To może przerażać, ale także wyzwala. Pomyśl o tym, ile razy przestałeś coś przeżywać ze strachu? Ile okazji minęło, a ty nie wykorzystałeś ich w pełni? To jest twoja szansa, aby zrobić to inaczej. Ta osoba jest zaproszeniem, a nie przymusem. To do ciebie należy decyzja, czy zaakceptować to, czy nie. Jeśli zdecydujesz się zaakceptować, przygotuj się. Podróż będzie intensywna. Wymagać będzie, abyś stawił czoła swoim lękom, porzucił stare przekonania i był gotowy zacząć od nowa. Ponieważ w gruncie rzeczy każda transformacja jest nowym początkiem. I uwierz, choć może to wydawać się trudne, jesteś w stanie to przezwyciężyć. Teraz zapytaj siebie, czy naprawdę chcesz się zmienić? Bo ta osoba nie będzie czekać. Przyniesie możliwości, ale to do ciebie należy, aby je wykorzystać. To jest różnica między tymi, którzy zmieniają swoje życie, a tymi, którzy tylko przetrwają. Więc wybierz. Wybierz prawdziwe życie. I kiedy ten moment nadejdzie, bo nadejdzie, pamiętaj, że nie jesteś sam. Nawet jeśli wszystko wydaje się niepewne, chaotyczne, istnieje w tobie siła, która jest większa niż jakiekolwiek wątpliwości. Zaufaj jej, zaufaj sobie i pozwól sobie przeżyć coś, co w końcu może mieć sens. To, co zrobisz teraz, zależy całkowicie od ciebie. Niespodziewane jest już w drodze. Pytanie, które pozostaje, brzmi, czy będziesz gotowy, aby je przyjąć? Jesteś o krok od przekroczenia niewidzialnej linii, która oddziela to, kim jesteś, od tego, kim możesz się stać.
Ta linia jest cienka, prawie niedostrzegalna, ale będzie tam w dokładnym momencie, gdy ta osoba pojawi się w twoim życiu. Nie będzie żadnego ostrzeżenia, żadnego oczywistego znaku. Ale wpływ ten będzie realny i głęboki, nawet jeśli na początku nie będziesz w stanie pojąć całego jego wymiaru. Chociaż jesteś przyzwyczajony do kontrolowania rzeczy, prawda jest taka, że nikt nie kontroluje nieoczekiwanego. Ta osoba nie przyjdzie, aby przestrzegać zasad, które stworzyłeś, aby chronić swoją strefę komfortu. Ona przyjdzie, aby je złamać. Nie będzie subtelna. Będzie bezpośrednia. I będzie transformująca. Wszystko, co myślałeś, że wiesz o sobie, zostanie zakwestionowane, podważone, a może nawet odrzucone. Czy znasz to uczucie pustki, które czasem odczuwasz, nawet nie wiedząc, skąd się bierze? To nieprzyjemne uczucie, że czegoś brakuje, ale nie możesz zidentyfikować czego. Ta osoba może nie wypełnić tej pustki, ale pokaże ci, że ona istnieje i że ignorowanie jej nie jest już opcją. To spotkanie będzie jak lustro, ale nie zwykłe lustro. Będzie jak patrzenie bezpośrednio na części siebie, które uporczywie unikasz. I nie łudź się, ta osoba nie przyniesie gotowych odpowiedzi. Wręcz przeciwnie, sprowokuje pytania, których być może nigdy sobie nie zadawałeś. Pytania, które mogą zmienić wszystko. Pytania, które zmuszą cię do wyjścia z automatyzmu i stawienia czoła życiu. Dlaczego robisz to, co robisz? Co cię powstrzymuje? Dokąd naprawdę chcesz dojść? I co najważniejsze, dlaczego nadal odkładasz zmiany, które wiesz, że musisz wprowadzić? Może być niewygodnie na początku. Zmiany zawsze takie są. Ale w tym dyskomforcie znajdziesz okazję do wzrostu, rozwoju, do ostatecznego uwolnienia się od tego, co cię krępuje. Nie będzie łatwo, ale kto powiedział, że ważne rzeczy w życiu są łatwe? Trudność to cena, jaką płacisz za transformację, a ta transformacja jest warta każdego momentu wysiłku. Ta osoba swoimi gestami, słowami i obecnością przyniesie światło do części twojego życia, które utrzymywałeś w ciemności. Nie dlatego, że tak chciałeś, ale dlatego, że było to łatwiejsze. Bo stawienie czoła pewnym prawdom boli, bo zmiany są przerażające. Ale teraz nie będziesz miał wyboru. Ta osoba będzie jak burza, niszcząc to, co już nie służy, aby zrobić miejsce na nowe. A będziesz miał dwie ścieżki: opierać się lub pozwolić sobie. Opieranie się jest tym, co wybiera wielu, ponieważ wydaje się bezpieczniejsze. Ale jest to również to, co trzyma większość ludzi w życiu, które ich nie zadowala.
Opieranie się jest wygodne, ale nigdy nie jest transformujące. Pozwolić sobie, z drugiej strony, jest ryzykowne. To jak skok w ciemność bez gwarancji. Ale to jest również miejsce, gdzie dzieje się magia. To jest miejsce, gdzie odkrywasz siły, których nawet nie wiedziałeś, że masz. To jest miejsce, gdzie znajdujesz to, co naprawdę ważne. Możesz się teraz zastanawiać, jak będę wiedział, kiedy ta osoba się pojawi? Jak rozpoznam ten moment? Odpowiedź jest prosta i jednocześnie trudna do zaakceptowania. Nie będziesz wiedział od razu. To spotkanie nie będzie naznaczone czymś oczywistym. Nie będzie wielkiego objawienia ani nadzwyczajnego wydarzenia. Będzie to coś, co na początku może wydawać się małe, wręcz nieistotne, ale różnica będzie polegać na wpływie, jaki to będzie miało na ciebie. Zwracaj uwagę na szczegóły. Czasami największe zmiany zaczynają się od prostych gestów. Rozmowa, która wydaje się zwyczajna, ale dotyka czegoś głębokiego. Spojrzenie, które budzi uczucie, którego nie potrafisz wyjaśnić. Chwila, która wydaje się przypadkowa, ale pozostawia trwały ślad. To są te znaki. Nie krzyczą, ale szepcą. I to do ciebie należy, aby je usłyszeć. Ale nie daj się zwieść. Ta transformacja nie będzie odpowiedzialnością tej osoby. Ona będzie tylko katalizatorem. Prawdziwa zmiana będzie zależeć całkowicie od ciebie. To ty będziesz musiał stawić czoła swoim lękom, wątpliwościom i niepewnościom. To ty będziesz musiał podejmować trudne decyzje. Ta osoba będzie punktem wyjścia, ale reszta ścieżki należy do ciebie. I nie myśl, że musisz być całkowicie przygotowany. Nikt nie jest. Życie nie czeka na perfekcję. Dzieje się w chaosie, zamieszaniu, niepewności. Wszystko, czego potrzebujesz, to odwaga. Odwaga, by stawić czoła temu, co nadejdzie, by zaakceptować to, czego nie możesz zmienić i by walczyć o to, co ważne. Odwaga, by być uczciwym wobec siebie, nawet gdy to boli. To spotkanie będzie punktem zwrotnym w twoim życiu, ale nie jest to gwarantowany szczęśliwy koniec. To szansa. Szanse nie są obietnicami, są zaproszeniami. I będziesz musiał zdecydować, czy je przyjmiesz, czy nie. Czy wybierasz transformację, czy kontynuujesz drogę, którą już znasz. Wybór należy do ciebie, ale pamiętaj o tym, czas nie czeka. Szanse pojawiają się i znikają, a ta, w szczególności, może już nigdy nie wrócić.
Więc co zrobisz? Zignorujesz sygnały, będziesz kontynuował jak dotychczas i będziesz miał nadzieję, że w jakiś sposób rzeczy zmienią się same? Czy otworzysz się na nieznane, mimo całego strachu i niepewności, jakie to przynosi? To twoja szansa na zrobienie czegoś innego, na bycie kimś innym, na życie czymś, co naprawdę ma znaczenie. Teraz to zależy od ciebie. Nie ma gwarancji, ale są możliwości. Nie ma bezpieczeństwa, ale jest nadzieja. Nie ma pewności, ale jest coś, co może być niezwykłe. A wszystko zaczyna się od wyboru. Ta decyzja, przed którą stoisz, może wydawać się mała, może nawet nieistotna w danej chwili, ale nie łudź się. Niesie ze sobą ciężar, który zrozumiesz dopiero, gdy spojrzysz wstecz. Każdy wybór, który teraz podejmujesz, jest jak kamień wrzucony do spokojnego jeziora. Wpływ może wydawać się ograniczony, ale fale rozchodzą się, docierając do miejsc, o których nawet nie masz pojęcia. Czy wiesz, co jest najbardziej przerażające? To nie jest coś nieoczekiwanego. To twoja własna oporność. To strach przed otworzeniem oczu na coś większego, coś, co wykracza poza twoje plany, coś, co uważasz, że powinno być. Ale ten strach jest znakiem, że coś tam jest. Coś, co jest warte zachodu. Ponieważ rzeczy, które naprawdę się liczą, zawsze nas przerażają. Zawsze nas niepokoją. W ten sposób wiemy, że żyjemy. A ta osoba, choć może wydawać się prosta lub zwyczajna, poruszy cię w sposób, jakiego nikt inny nie zdołał. Może to być przez swoją szczerość, sposób, w jaki z tobą rozmawia, lub po prostu swoją obecność. Nieważne jak, ale to się stanie. Zmusi cię do spojrzenia na rzeczy, które unikałeś, lęki, które pogrzebałeś, marzenia, które porzuciłeś, części ciebie, które ukrywałeś nawet przed sobą samym. Transformacja, która nadchodzi, nie będzie liniowa. Będzie chaotyczna, bolesna i w pewnych momentach będziesz chciał zrezygnować. Ale tak to działa. Wzrost nie jest komfortowy. Zmiana nie jest łatwa, ale jest konieczna. I co najważniejsze, jest możliwa. Musisz tylko zrobić pierwszy krok. Teraz muszę być z tobą szczery. Nie ma gwarancji, że ta osoba zostanie w twoim życiu na zawsze. Może to być ktoś, kto przejdzie przez twoje życie jak silny wiatr, szybko, intensywnie, ale chwilowo. I to nie jest coś złego. Nie chodzi o to, jak długo ta osoba zostanie, ale jaki wpływ będzie miała. Niektóre osoby przychodzą, aby naznaczyć nas, nie aby nam towarzyszyć. I to jest w porządku.
To, co się liczy, to co zrobisz z tym, co zostawią. I jest coś, co musisz zrozumieć. Ta osoba nie przychodzi, aby rozwiązać twoje problemy lub naprawić twoje bóle. To twoja odpowiedzialność. Nikt nie może wykonać tej pracy za ciebie. Ale to, co ta osoba może zrobić, to otworzyć ci oczy. Pokazać, co ignorowałeś, z czym musisz się zmierzyć, co możesz osiągnąć. I to samo w sobie jest już potężne. Nie musisz być gotowy. Nikt nie jest naprawdę gotowy na coś, co zmienia wszystko, ale musisz być chętny. Chętny do próbowania, chętny do porażki, chętny do nauki. Ponieważ na końcu liczy się nie cel, lecz proces. To droga, którą kroczysz, decyzje, które podejmujesz, lekcje, które uczysz się. Zadaj sobie więc pytanie, czy jesteś chętny? Czy jesteś gotów porzucić kontrolę i pozwolić, aby życie cię zaskoczyło? Bo właśnie to zaraz się stanie. Ta osoba jest furtką do czegoś większego, czegoś, czego być może nawet nie wiesz, że pragniesz. Ale aby przejść przez tę furtkę, musisz zrobić krok. Tylko ty możesz to zrobić. Tak, będzie to przerażające. Będziesz wątpić w siebie, w proces, nawet w tę osobę. Ale to część tego. Wątpić, kwestionować, ale nie zamykać się. Nie chowaj się, ponieważ stawką jest coś większego niż strach. Chodzi o prawdziwe życie, o prawdziwe odczuwanie, o bycie sobą, bez masek, bez wymówek. To spotkanie nie będzie bajką. Nie będzie magii ani doskonałych zakończeń, ale będzie prawda, będzie transformacja, będzie wzrost. A to ostatecznie jest najważniejsze. Odkryjesz, że życie nie musi być doskonałe, aby miało sens, że zmiany nie muszą być łatwe, aby były warte zachodu, że ludzie, którzy wchodzą w twoje życie, nawet na krótki czas, mogą zostawić ślady na zawsze. Teraz zależy od ciebie. Nadchodzi nieoczekiwane. Masz dwie opcje: otworzyć drzwi lub zostawić je zamknięte. Ale pamiętaj, każda decyzja ma swoją cenę. Koszt otwarcia drzwi to zmierzenie się z nieznanym, niepewnym, niewygodnym. Ale koszt ich zamknięcia jest znacznie wyższy. To koszt nigdy nie wiedzieć, co mogłoby być. Nieoczekiwane puka do twoich drzwi, a ty decydujesz, czy otworzysz. Ta osoba, która może wydawać się tylko detalem w twoim dniu, ma potencjał, by zmienić wszystko, co uważasz za słuszne lub ostateczne. Nie ignoruj znaków, nie uciekaj przed niewygodą. Życie dzieje się, gdy wychodzimy z naszej bańki przewidywalności i pozwalamy sobie czuć, popełniać błędy i zaczynać od nowa. Teraz jest czas na działanie. Czy jesteś gotów przyjąć to zaproszenie do zmiany? Aby otworzyć oczy i zobaczyć możliwości, które są przed tobą?
Przyszłość nie czeka, a szanse, które mijają, nie wracają. Wybór należy do ciebie, ale nie zapominaj. Największe przemiany zaczynają się w momencie, gdy zdecydujesz się zrobić pierwszy krok. Jeżeli ta wiadomość w jakiś sposób cię poruszyła, zapisz się na kanał i zostaw swój kciuk w górę. Skomentuj tutaj na dole. Czy jesteś gotów na nieoczekiwane? Twoje zaangażowanie jest kluczowe, ponieważ razem możemy dzielić się doświadczeniami i jeszcze bardziej się rozwijać. Na co czekasz? Czas na działanie jest teraz.